No, macie przywitanie kogucika. Ja was też serdecznie witam na dzisiejszym odcinku. Przyznaję się bez bicia, że nie było mnie miesiąc. Niestety z, ze spraw właśnie osobistych, jak i braku głównie czasu. No nie byłem w stanie nic dla was nagrać. Mam nagrany materiał sześciominutowy z kurczaków, a one były, miały dwa tygodnie. Więc to tam już trzy tygodnie temu nagrałem i jakoś po prostu no nie dograłem, żeby to jakoś fajnie zmontować, fajnie to się ułożyło. Nie dograłem i nie wrzuciłem wam, więc teraz wchodzimy na pełną. Dlaczego? Moi drodzy, wiemy, jaka jest sytuacja na wschodniej granicy i mamy dla was taki apel. Ja, jak i kanał Pierzasta Ekipa Krzycha, na który serdecznie was zapraszam, mamy dla was taki apel. Wiemy, co się dzieje za wschodnią granicą, że sprawa nie jest za wesoła. Myślę, że temat tutaj nie jest nikomu obcy, bo jest o tym naprawdę głośno. Na każdych, no tak głośno jak ten kogut dzisiaj na odcinku, jak nigdy. Zawsze jak przychodzę, jest cicho. Yy, Temat właśnie nie powinien być nikomu obcy, no bo jest na każdych mediach właśnie o nim głośno. Ale to chyba dobrze, yy, bo warto wiedzieć, co się dzieje na świecie. W małej garstce wiedzy. I tak, moi drodzy, w związku z tym, że jest taka sytuacja, a nie inna na za wschodnią granicą, mamy dla was taki mały apel, który nie będzie was nic kosztował. Na pewno komuś coś pomoże. W związku z tym, że w cudzysłowie, można by tak to powiedzieć, jesteśmy tam jakąś garstką youtuberów, youtuberów, nie wiem jak to inaczej nazwać, osób, które umilają wam czas, może tak. <laughs> Oglądając, dzieląc się z wami wiedzą, coś w tym, coś w tym design możemy wrzucić. E, mamy, jak wiecie, mamy właśnie możliwość zarabiania na filmach poprzez oglądanie przez was reklam. Nie są to jakieś duże zarobki, bo to coś tam mieszcza w granicach tam stu, stu pięćdziesięciu złotych. Tak średnio zależy, nieraz jest dziewięćdziesiąt, wiadomo. Ale tak przy takim w miarę, w miarę właśnie częstym nagrywaniu, to tak zawsze można osiągnąć takie sto do stu pięćdziesięciu. To też właśnie zależy, ile mamy reklam, czy wy też te reklamy oglądacie. Ale tak. Do sedna, moi drodzy. W związku z tym właśnie, że mamy taką możliwość, to um, Chcemy pomóc. Sorki, ale musiałem na chwilkę przerwać. I w związku właśnie z tym, że mamy taką możliwość zarobku dzięki Wam, poprzez oglądanie właśnie przez Was reklam. Zawsze pieniążki szły w stronę właśnie zwierząt, w rozwój hodowlany, jak i na właśnie mm, zwierzęta. I wyszliśmy z taką inicjatywą wspólną, że wszystkie pieniążki, które zostaną zgromadzone z lutego i marca z reklam, moje z reklam, zostaną przekazane na jakiś szczytny, szczytny cel dla pomocy właśnie Ukrainie. Cel wybierzecie Wy. W moim przypadku będzie to tylko jeden cel, ponieważ <laughs> nie oszukujmy się, w lutym nie nagrywałem żadnego odcinka. Tam zarobek będzie rzędu czterdzieści złotych może. Tam sprawdzałem. Więc pod koniec marca, jeżeli wszystko już zamkniemy miesiąc, sprawdzimy sobie, tu mówię się na moim przykładzie, tam u Krzyśka jest inaczej. Też właśnie do niego zapraszam. Na moim przykładzie właśnie pod koniec marca weźmiemy sobie już, wybierzemy jakiś cel właśnie na grupie i wy osobiście wybierzecie, na co te pieniążki przekażemy. Czy przekażemy je na pomoc medyczną, czy dla uchodźców, czy wyślemy je na Ukrainę. To już wszystko zależy od Was. Zobaczymy, jakie też właśnie będą za miesiąc te zrzutki, jak się dalej ta cała sytuacja potoczy. No, więc moi drodzy, co robimy? Co robimy? Nie pomijamy reklam, oglądamy reklamy do końca, jeżeli oczywiście chcecie pomóc. Jeżeli ktoś z rodziny też właśnie inspiruje się zwierzętami, ma jakąś pasję, to też angażujemy go w tą akcję. Niech ogląda, ogląda reklamę do końca, niech się y, tutaj y, też dołączy do pomocy, jeżeli właśnie chce. Do nikogo nic nie zmuszamy, ale to Was nic nie kosztuje, to jest y, bardzo według mnie szczytny cel. Jak możemy, to pomagamy, że właśnie mamy takie grono odbiorców jak Wy. Wiem, że można na Was liczyć. Yy, Nieraz się o tym też przekonałem. Yy, To mam nadzieję, że jakaś, yy, jakiś właśnie grosz się zawsze, o, grosz się zawsze <laughs> uzbiera, ale jak to mówią, grosz do krosza, a będzie kokosza. Więc każdy, kto obejrzy chociaż jedną reklamę, czy tam dwie w ciągu filmu, bo to też właśnie zależy od YouTube'a, ile on tam tych reklam puści, bo ja mogę ich rzucić piętnaście na film, a to nie zawsze YouTube puści te piętnaście reklam. Faktycznie jest to bardzo znikoma szansa, że on tyle puści, ale dobra. Więc yy, Reklamy właśnie będą trochę wzmożone na kanale, ale nie przejmujcie się, odcinka też nie, <laughs> nie zabraknie. Będziecie mogli też trochę posłuchać mojego gadania, obejrzeć trochę zwierzaków. No i reklamy też, jak i oczywiście zachęcam do oglądania, aby właśnie tutaj pomóc tą właśnie, ten właśnie cel charytatywny taki. Tak to właśnie można byłoby nazwać. Myślę, że kto będzie chciał, to się do tego dołączy. Z każdego grosza właśnie się tutaj rozliczymy. Całą właśnie tutaj sumkę dodamy do siebie z lutego i marca. Tam w lutym jest chyba tylko dziesięć z czymś dolarów, bo to się wlicza w dolary, jak wiemy. Więc wierzę w was, że dacie radę. Wielkie serducho. Piszemy pod tym filmem, tak jak właśnie tutaj powiedział, powiedziała pierzasta ekipa Krzycha, kanał. Dajemy hashtag ekipa razem i serduszko niebiesko-żółte. Tu na ekranie się właśnie wszystko pojawia, więc dajemy taki hashtag pod filmem, pod jakimiś postami na Facebooku właśnie związanymi z jakimiś takimi celami. No i też właśnie bardzo zapraszam do wzięcia udziału innych youtuberów, bo wiem, że oglądacie. Nie oszukujmy się, jeżeli chcecie pomóc, to oczywiście możecie, a na pewno dobro do was kiedyś wróci. Do was, jak i właśnie mm, do wszystkich widzów, którzy się do tego celu zobowiązują, bo yy, jakby nie wy, to by tego no nie było, nie oszukujmy się. Ja też odpalam, ja też odpalam kanał Krzyśka i oglądam każdy film. Nie musi to być od film na przykład od marca, żeby się nabijały reklamy. Może to być film nawet z tamtego roku, tylko żeby były w nim reklamy, to i tak czy siak ten film zarobi na ten cel. Także kto chce, niech pomaga, a sądzę, że mało kto by w takim celu nie pomógł, bo kto wie, kiedy my się, kto wie właśnie, kiedy my się znajdziemy w takiej sytuacji, w tej rozpiętości czasu, może to być dzień, dwa, rok, pięćdziesiąt lat. Nic nie wiemy, to się tak wszystko szybko dzieje, że nie mamy na to praktycznie wpływu. A co tam słychać u bandy? Moi drodzy, <laughs> stoi w miejscu, jedynie co się staje, stało, to właśnie mamy kurczaki. Wrzucę wam może jakieś zdjęcia na grupie, może jutro, pojutrze zobaczymy, jak będę trochę tutaj wyglądał z czasem. Prędzej wam, bym wam wrzucił w środę, będę miał trochę chwili wolnej, wolnej, bo kończę szkołę. No co, no tu mamy te dwa samczyki, tu mamy również kolejne dwa samczyki. Tak właśnie jak były cztery.
To są, nikt nie chciał. Tu jest samiczka Belga standardzik. No co, pani Termoncka, pan Belg myśliwy. No i dwie samiczki nowozelandzkie. Oczywiście, no. Pan miseczkowy, nie? Nasz rudy ryc. Fajny z niego misiek. Tylko go wziąć do domu i go y, tulić. <laughs> Michu mój. I nie będziesz miał dzisiaj wody. Jak wylewasz, wlałem dzisiaj ci już drugi raz wodę, nie będę wylewał trzeci raz. No i tu jest nasz e, samczyk e, termoncki. On se lubi wychodzić na spacerki, więc e, może sobie właśnie wyjść i trochę tutaj e, pofikać <laughs> ze swoimi tutaj przyjaciółmi. Więc moi drodzy, co robimy? Oglądamy reklamy, nie pomijamy. Yy, Dajemy hashtag ekipa razem, serduszko niebieskie, serduszko żółte. Yy, Więcej szczegółów właśnie będzie też, yy, jakby ktoś czegoś nie wiedział, to możecie właśnie pisać do mnie na priv, chociaż myślę, że wszystko w tym filmie jest jasne. A, idzie, wredna. <laughs> Zobaczyła białego, to już idzie. Więc też Was zapraszam serdecznie na grupę. Tam właśnie będziemy wybierać ten yy, cel, na który wpłacimy tą uzbieraną niedużą, ale symboliczną kwotę. Myślę, że w tym odcinku będzie to już na tyle. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapeczkę. Oglądajcie do końca, oglądajcie wszystkie reklamy. No i też wpadajcie do oczywiście pierzastej ekipy Krzycha, tam się kanał bardziej specjalizuje, bardziej, głównie yy, pierzakami, nie tutaj yy, futrzakami, tylko bardziej pierzakami. Yy, mój się bardziej specjalizuje właśnie królikami, a u niego właśnie kurami, takimi indykami, już tam się rozwija prężnie. Yy, głównie właśnie yy, drobiem, więc tam Was zapraszam. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Tutaj trochę królika, trochę kury. Jak to mówią, od przybytku głowa nie boli. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.